Dobra, myślę, że będzie ok. Masz berło mocy. Pokaż, jak wyglądasz na wyświetlaczy, czy jest w miarę jasno.
Oczywiście, że paskudnie.
Jest dobrze.
Jakby mógł dobrze wyglądać?
Zrób klapsa.
Jajko z brodą.
Wiemy już, kto te złośliwe komentarze pisze tutaj.
Tak, to ja.
Tutaj.
Wszystkie komentarze jajko z brodą to ja.
No dobra, zaczynamy.
Multikonto na YouTube.
Nasza wyprawa była możliwa dzięki zaangażowaniu takich marek jak Seca oraz Richa.
Dzięki nim mogliśmy Wam pokazać kawałek Polski oraz Czech i przetestować ubrania w boju. Miłego oglądania.
Miłego oglądania. Spotkaliśmy się wszyscy w województwie opolskim. My lecieliśmy z Petitem spod Poznania, on spod Poznania, ja z Zielonej Góry. Spotkaliśmy się w Lesznie. Żeby szybko to zrobić, polecieliśmy eską i autostradą. Filip do nas dojechał z Warszawy i spotkaliśmy się w Opolskim, pod Opolem, po to, aby zobaczyć zamek w Mosznej. Bardzo majestatyczny zresztą obiekt. Ja nie wierzyłem, że to jest w Polsce. Ja myślałem, że nie wiem, może, może jakieś Niemcy, Francja, a takie rzeczy są, są w Polsce, blisko bardzo Opola. Dużo ujęć Petit pokaże. Podziwialiśmy te dziewięćdziesiąt dziewięć wież.
Oczywiście dodam tylko, że panowie poznaniacy, mając sto kilometrów dalej, musieli się spóźnić raptem godzinę.
Tutaj Filip czekał na mnie godzinę czasu, na szczęście jest wyrozumiały. Spóźniliśmy się dlatego, że po pierwsze musiałem kupić kabel do telefonu, a po drugie dwa razy, trzy razy poprawiałem rollback.
Przyznaj się, że nie potrafisz zainstalować rollbaga.
A i tak po drodze mi któraś z linek gdzieś tam się lekko odpięła i wjechała w koło, więc było dosyć niebezpiecznie, natomiast skończyło się tylko na poszczępionej lince. Po pierwszym dalszym wyjeździe wyleczycie się z rollbacków. I ja też tutaj spróbuję załatwić do tego motocykla kufry i Zontes jak będzie z nami jeszcze w przyszłym roku, to też kufry muszą wjechać. Szczególnie, że przy wersji X mieliśmy te kufry i były naprawdę genialne, więc jak gdzieś jedziecie dalej, rollback jest spoko, bo jest tani, musicie go dobrze zrobić, znaczy dobrze zrobić, dobrze założyć,
Tak, spoko.
Zwinąć i za- założyć, tak?
dobrze założyć, tak, i będzie ok, natomiast jak poczujecie kufry, to jest dużo, dużo lepiej, nie?
Przypiąć przede wszystkim pasami.
Dlatego Filip na przykład jeździ cały dzień dzisiaj z kuframi.
Później lecieliśmy na Lądek Zdrój i te fajne, krótkie trasy to były przed samym Lądkiem.
A droga wojewódzka numer trzysta dziewięćdziesiąt, odcinek Złoty Stok, Lądek Zdrój. Możemy szczerze polecić, fajny, równy asfalt. Dosyć ciasna droga, niewielki ruch. Kończyliśmy w Lądku Zdrój.
Mega fajna droga, wyglądała jak droga rowerowa. Jak jednokierunkowa, była dwukierunkowa, ale żadnych niebezpiecznych sytuacji tam nie było. Więc mega fajna sprawa. I w ogóle takie odprężenie z nas jakby, stres cały spłynął, odprężenie, jak jechaliśmy po tej drodze, nie jechaliśmy w ogóle szybko. Ja tam nie pamiętam, czy zapinałem szósty bieg, a naprawdę było bardzo fajnie. Zaczynały się już przyjemne widoki, gdzieś tam te góry zaczęły majaczyć w tle, więc polecamy tą drogę jak najbardziej. Później nocowaliśmy w Lądku Zdrój, gdzie była bardzo fajna knajpa, kawiarnia.
Kawiarnia.
Kawiarnia wiedeńska bodajże, tak?
Tak.
Wiedeńska się tak się nazywała?
Tak.
Wiedeńska, kawiarnia wiedeńska.
Bardzo dobre piwo było.
Tak. I ciasta.
Ciasto, to, to Filip, to Filip się zna na tym.
Ciasta zdecydowanie, tak.
A trafiliśmy też na taki przypadek całkowicie, bo byliśmy na dworze i słyszeliśmy muzykę. Myśleliśmy, że to jest z głośników, po czym odwracamy się i nie. I okazało się, że pani, która jest tam klientką, po prostu zaczęła grać. I mega fajne. Były utwory z Pocahontas, z Interstellara. E, co tam jeszcze było? Dużo fajnych takich utworów było.
Różowa Pantera.
I tam najwięcej tego piwa bezalkoholowego wypiliśmy, ale po prostu dlatego, że klimat był tak fajny, że siedzieliśmy do zamknięcia e, tego miejsca, więc mega również to polecamy.
Tak. Panowie na motocyklowo. A ja na cywilnie. Śniadanko. Co tam mnie przy Zontesie grzebie?
Po Lądku Zdrój jechaliśmy.
Drogą wojewódzką numer trzysta dziewięćdziesiąt dwa na południe, z której wskakiwaliśmy na trzysta osiemdziesiąt dziewięć, czyli tak zwaną szosę sudecką. trzysta dziewięćdziesiąt dwa polecamy odbić w bok na kopalnię uranu. Petit zaliczył tam dosyć małą przygodę.
Ej, czekaj, czekaj, Petit leży.
E, nic się takiego nie stało, Zontes jest cały, ale tak, niestety tak.
To, I to było na tą stronę dokładnie, więc możecie zobaczyć z bliska, że nic się nie stało. Niestety nie mamy całego na nagraniu, bo ja byłem przed nim i też wjechałem w lekką dziurę, więc zanim się odwróciłem, to oni już go wyciągnęli. Ja nagrywam, jak już go wyciągacie. Ale widok był taki, że jak ja patrzyłem w lusterkach, to koło Zontesa było u góry i się kręciło.
Tak, było wyżej niż moja głowa, tak, a wszystko przez to, że na interkomie poszła informacja, samochód zjeżdżam na bok.
No droga nie była zbyt szeroka i nie zauważyłem, że tam tak,
Śliska trawa i się poślizgnął, ale na szczęście trawa była tak gęsta, że nic się nikomu nie stało.
tak, gmole i zabezpieczenie handbary, to wszystko się przydało.
Chłopaki we dwóch wyciągnęli tego Zontesa, wtedy ja się do nich dopiero dodrapałem, na szczęście jakby po prostu wsiedliśmy na motocykle, pojechaliśmy dalej. Tam również były te bardzo wąskie drogi, ale bardzo je polecamy. Natomiast skręciliśmy później trochę szybciej na tą autostradę sudecką
Nie jechaliśmy od początku wzdłuż, wzdłuż granicy przy Czechach, tylko pojechaliśmy całym ciągiem tej drogi i faktycznie pierwsze piętnaście dwadzieścia kilometrów droga wyglądała jak skóra nastolatka przechodzącego okres dojrzewania. Zdecydowanie takich dziur dawno nie widziałem.
i jeszcze posypana takim żwirem i nie wiadomo czym jeszcze, nie?
Tak, tak, tak. Zawieszenia w naszych motocyklach miały co robić.
Tak, Zontes się spisał, <laughs> słuchajcie. Naprawdę, nie? Jeżeli Zontes to wszystko przetrwał, jakby inne motocykle, do nich nie mamy zastrzeżeń, bo to było wiadomo, nie? To to przetrwa. Ale jak ktoś narzeka, to naprawdę poza może kanapą Zontes sobie dobrze poradził. Później pojechaliśmy do Kudowy Zdrój, gdzie jedliśmy obiad. Jakieś tam burgery, powiedzmy, było ok. Natomiast stamtąd dosyć szybko się zwijaliśmy i jechaliśmy na słynną szosę stu zakrętów. Tam już ruch był bardzo duży i szosa jest też remontowana w tej chwili, bo mieliśmy część asfaltu bardzo ładnego, część asfaltu bardzo kiepskiego i z mojej perspektywy to wygląda tak, że ona bardzo szybko się zaczyna. W pewnym momencie jest pełno ludzi, bo są parkingi, samochody, trzeba uważać. Później mamy te fajne skały, takie naprawdę te skały chyba robią największe wrażenie. Zjeżdżasz w dół, skręcasz i bardzo szybko się ta droga kończy. Więc jeżeli chcecie jechać, przy okazji ją zobaczyć, przy okazji tamtędy się przejechać, albo jesteście w okolicy, bardzo warto tamtędy zahaczyć, ale nie może to być główny punkt waszej wycieczki.
Czy ja muszę powiedzieć, że bazując na tym, jak ta droga wyglądała, dla mnie było to dosyć duże rozczarowanie. Że zaliczyłem również przygodę, uciekł mi tył na bardzo widocznej, otwarce, otwartej S C.
A, i to jest, to jest ten sam dzień.
Były dwa otwarte zakręty, bardzo ciasne, przez które chciałem przejść trochę bardziej ostro, natomiast w momencie, kiedy świeciło słońce, nie widziałem, że na tych zakrętach leży piasek i powiem szczerze, że już widziałem siebie leżącego na asfalcie.
Daniel też się tak
A,
Ja jechałem tuż za Filipem, nie, nie pamiętam, czy miałem GoPro włączone, zobaczymy, natomiast ja po prostu widziałem, jak na zakręcie nogi Filipa zaczęły po prostu fruwać, jak go szarpało na motocyklu. Ja już widziałem, jak on leci w piach, na szczęście był tam piach, ale z tego także się udało wyratować, więc najpierw Petit miał bardzo ciepło, później Filip miał bardzo ciepło.
a dzień skończyliśmy w miejscowości Sokołowsko, która...
Gdzie, gdzie, właśnie, gdzie właśnie jesteśmy i to jest ten budynek, ale o nim jeszcze powiemy za chwilę.
Trzeci dzień zaczęliśmy od przejazdu przez zaporę w Zagórzu Śląskim. Petit zrobił fajne nagrania z drona.
To zapora w Ząbkowicach Śląskich. Tak?
Sprawdź na mapach Google.
O, nie chcę mi się telefonu. Znaczy mam telefon w ręce, ale nie chcę się go wyciągać.
Najważniejsze jest to, że Rafał nam wytłumaczył trasę. Nie wiem, gdzie jestem, ale jest fajnie.
Tak, może gdzieś jeszcze wrócimy.
Pojechaliśmy zupełnie gdzie indziej niż Rafał nam wytłumaczył, ale też jest fajnie.
Tak, ale też jest zapora.
I dzisiejszy dzień ma być specyficzny, bo zrobimy szybką trasę. Od godziny dwunastej, trzynastej mają napierdzielać burze, a w związku z tym, że jesteśmy w górach, to może się okazać, że przelotny deszczyk albo taka burza, że nie będzie nic widać. I dzisiaj będziemy zwiedzali Góry Sowie, okolice Gór Sowich. Znaczy zwiedzam, zwiedzanie to chodzi o to, że po prostu będziemy tam jeździli, bo cała nasza wyprawa, wycieczka, wyjazd jest po prostu nastawiony na motocykle.
Musimy przyznać, że te drogi chyba zrobiły dzisiaj na nas najlepsze wrażenie. I taka rada od nas, dobrym pomysłem było puszczenie Petita na najsłabszym motocyklu z przodu, ze względu na to, że osoba, która jest na samym końcu w grupie, jednak najbardziej musi gonić, więc na koniec najlepiej posadzić najbardziej doświadczonego w jeździe po górach motocyklistę, żeby to on nadganiał.
Jak se dodaje, jak se dodaje, bo on jechał ostatni.
Powiedz, Filip, że po prostu chodziło, że chciałeś powiedzieć, że jestem doświadczony.
Ale przez to, że Petit był z przodu, okazało się, że wcale się za nim nie ciągniemy, że wcale e, nie jest jakoś nudno. Mało tego, nasz pan kolega doświadczony, były momenty, że musiał nas gonić. Także było naprawdę spoko i tam też musicie uważać, bo są miejsca, gdzie jest fajny asfalt, gdzie można pojechać. Zaraz wjedziecie w takie bardziej zalesione, zacienione miejsce i na środku pojawi się piach, glina, e, więc na to trzeba uważać, ale warto zrobić, jeżeli jesteście w Górach Sowich, warto te miejsca odwiedzić.
Czy Czy to, co muszę dodać ze swojej perspektywy, przez to, że gdzieś tam mogę porównać te drogi do tego, co jest w Europie, u nas zdecydowanie jest bardziej niebezpiecznie pod tym kątem, że jest więcej piachu na drogach. Tego nie spotkacie w Alpach, tego nie spotkacie nawet w Rumunii, tego nie spotkacie w Pirenejach, natomiast u nas faktycznie bardzo dużo tego piachu spływa z dróg i musieliśmy bardzo ostrożnie jeździć, bo praktycznie na każdym zakręcie leżał piach.
Zakręty skończy-, skończyliśmy w Dzierżoniowie, gdzie poszliśmy do restauracji
E, gospoda... E,
Włoszczyzna.
Gospoda Włoszczyzna.
gospoda Włoszczyzna. I polecamy.
Polecamy, świetne jedzenie, bardzo miła obsługa klimatycznie, e, więc też, też przyjemnie.
Na jedzenie, na pici. Gospoda Włoszczyzna. Bardzo polecamy. Daniel, bardzo polecam.
Bardzo, bardzo, bardzo.
Bardzo mu smakowało. No i dalej na zakręty, nie? I pomału już dzisiaj wracamy, bo czeka nas dzień nagrań, żebyście mogli obejrzeć te materiały.
I kiedy zaczęliśmy wracać, czekaj, coś jeszcze miałem powiedzieć na temat tego wszystkiego.
Offroad jeszcze był dzisiaj.
Offroad, tak, na samym początku był offroad od dzisiejszego dnia.
I tutaj znowu ja się spociłem i mam nadzieję, że to też będzie na nagraniu. Tam było bardzo dużo takich grubych kamieni, więc opony zawsze się tam ślizgają. No ale jak to bywa, włączył się tryb off-road, odkręciło się trochę gazu, gdzieś tam się pohamowało i w pewnym momencie Tiger wyłączył silnik. Tak stwierdził, że a dobra, chwilę odpoczniemy. Kiedy ja miałem motocykl skręcony i skręciło mnie jeszcze bardziej, ja już widziałem siebie w krzakach i pomyślałem sobie tylko, o Boże, nie mam gmoli. To będzie bolało po kieszeni <laughs> przede wszystkim. Na szczęście po prostu ścisnąłem sprzęgło, wyprostowałem go i jakby pojechaliśmy dalej, więc faktycznie te trzy cylindry troszkę łatwiej zdławić. Na to trzeba uważać, ale poza tym jakby żadnych zastrzeżeń do tego motocykla nie mam. I w zasadzie wydawało nam się, że zrobiliśmy dzisiaj mało kilometrów. No to my tak zrobiliśmy pod sto osiemdziesiąt kilometrów, głównie po zakrętach, głównie po dziurach. E, chociaż kilka fajnych asfaltów też było, da się wymęczyć, z apetytem zjedliśmy to, co zjedliśmy i kiedy wracaliśmy, zaczęło padać. Niezbyt długo, ale na tyle mocno, że musieliśmy się na chwilę zatrzymać. I tutaj a propos ciuchów, ja cały dzień jeździłem w Riszy z Goreteksem. Wszyscy się ze, ze mnie śmiali, bo temperatura była wysoka, dwadzieścia siedem dwadzieścia osiem stopni. I co? Nie spociłem się, a kiedy padało, ja mógłbym jechać dalej, ale musiałem poczekać na moich kolegów. Znaczy, Petit się nie przebrał, bo poszedł na hardcora i nie miał membrany niczego, jest cały mokry.
Tak.
E, a już trochę, już trochę się wysuszyło.
Nie, no nie ma tragedii na szczęście. Tak.
Natomiast pan Filip, wielki turysta, spanikował.
Nie?
Zakładanie gore w warunkach bojowych polecam.
Spanikował, musiał... Tak, to było...
Jak prawdziwi motocykliści zrobiliśmy co? Zatrzymaliśmy się na przystanku.
Tak, i spotkaliśmy innych motocyklistów, którzy lecieli do Gniezna, także pozdrawiamy. E, więc ja jestem bardzo zadowolony z dzisiejszego deszczu, z dzisiejszego dnia. I później już wracaliśmy bezpośrednio tutaj, ponieważ chcieliśmy wykorzystać ten czas, żeby chociażby zrobić dla was nagrania. To też jest jednak bardzo ważne. Myślę, że będzie sporo fajnych ujęć. Dużo z GoPro, zmienialiśmy te kamery. My po prostu te wycieczki robimy w dłuższym okresie. Wam samo przejechanie tego na pewno zajmie mniej czasu. To jest środek naszego wyjazdu, więc jutro i pojutrze będziemy nagrywali dla was kolejne trasy. I tak na szybko, gdzie będziemy jechali?
Pojawimy się na terenie Czech. Zrobimy również przełęcz Okraj, czyli prawdopodobnie najbardziej znaną przełęcz, jeżeli chodzi o województwo dolnośląskie.
I teraz właśnie możemy powiedzieć też o naszym noclegu. Musieliśmy wybrać gdzieś nocleg podwójny, żeby się pokręcić troszkę po okolicy i wybraliśmy go właśnie tutaj, w tym miejscu. I to jest Sokołowsko.
<laughs> Sokołowsko, przepraszam.
W dziewiętnastym wieku była to miejscowość uzdrowiskowa, ponieważ tutaj doktor Bremen e, założył uzdrowisko, gdzie leczył gruźlików, ponieważ okazuje się, że klimat jest na tyle unikalny, że podobny, zbliżony klimat znajdziemy w Polsce tylko w Zieleńcu, który jest najwyżej położoną miejscowością w Polsce. Nie zobaczymy tutaj nie wiadomo jakich atrakcji, ale jeżeli chodzi o klimat, o Jakby nocowanie w tym miejscu i bliskość różnych atrakcji, my ze swojego punktu widzenia możemy to polecić, szczególnie, że jak traficie na Rafała, to Rafał wam powie, gdzie jechać, w jaki sposób, jak się wybrać i będziecie mogli w bezpieczny sposób schować swoje motocykle pod dachem.
W zasadzie warto podkreślić, że dzisiejszy dzień możemy nazwać Dniem Rafała ze względu na to, że to on wytyczył nam trasę. I faktycznie trasy, które nam pokazał, były rewelacyjne.
Jedna rzecz, którą trzeba na sam koniec dodać, najważniejsze jeśli chodzi o hit wyjazdu, to w końcu, przynajmniej ja z Danielem, zaczęliśmy używać tak po prostu dobrze interkomu.
Tak, interkomy to mega, mega dobra rzecz.
I co Filip na ten temat chce powiedzieć? Że często ludzie mówią, łe, tego się nie da połączyć, to jest problem i tak dalej. A co trzeba po prostu zrobić?
A wystarczyło przeczytać instrukcję. To jak staliśmy na parkingu, próbowaliśmy ustawić interkomy, a pierwszego dnia nie udało nam się tego zrobić, natomiast wieczorem siedząc w kawiarni okazało się, że w przypadku interkomów akurat tych, z których korzystamy, czyli interkomów Sena, wystarczyło połączyć się z aplikacją mobilną i, i, i każde ustawienie interkomu jest banalnie proste z poziomu aplikacji, nie przysparza nam praktycznie żadnych trudności.
I to, co wcześniej próbowaliśmy zrobić przez pół godziny, teraz robimy w piętnaście, no dobra, dużo więcej czasu <laughs> zaokrąglamy w dół.
Pół godziny.
Teraz robimy w piętnaście sekund, więc zanim będziecie narzekali w internecie, to po prostu przeczytajcie instrukcję obsługi. Mówiliśmy, gdzie będziemy jutro, gdzie będziemy w kolejne dni, więc do zobaczenia w drugiej części.